Cześć, jestem Ewa Zakrzewska, Wy jesteście na kanale Ewokracja i w dzisiejszym odcinku razem z siostrą Darią i przyjaciółką Anią sprawdziłyśmy, co ja tam mam w garderobie w moim studio i znalazłyśmy stylizację dla druhen, dla mamy panny młodej oraz dla gościa weselnego. No to co? Lecimy! Jesteśmy trzy różne dziewczyny w trzech różnych rozmiarach. Ania ma 44, Daria 48, a ja to chyba już z 54, cholera wie. W brytyjskiej rozmiarówce 22 na 24, Ania ma 16, a Daria 20. UK. Sukienka w gołębim kolorze na Ani. Piękna, długa, delikatna, no kolor zdecydowanie do opalonej skóry. Ania właśnie taką ma. Ja bym wyglądała w nim fatalnie. Ania wygląda obłędnie. Do tego dodatki, torebka, niezbyt oczywista, w taki marmurowy, zielony, pistacjowy wzór, właśnie łamany szarością, który się fajnie komponuje z tą sukienką. Tutaj dodaje trochę takiego pazura tej stylizacji. Ania jest wysoka, ma 1,76 m i takie długie sukienki świetnie na niej leżą, chociaż uważam, że nie tylko wysokie dziewczyny mogą sobie pozwolić na takie sukienki. Sukienka jest z drugiej ręki. Jeśli chodzi o to, co ma pod spodem, no to są pończochy, zgadnijcie skąd. Oczywiście Mona Queen Size. Ania ma pełne uda, typ sylwetki wiolonczela, który się właśnie cechuje tym, że ma trochę więcej w tyłku, trochę więcej w udach, no i właśnie takie pończochy z szeroką, długą koronką 15 cm no, leżą idealnie i nic się nie roluje. Sukienka w pięknym odcieniu niebieskiego z lajkry. Tutaj trzeba uważać z tym materiałem, ponieważ on nie wybacza. Jeśli majtki nie są przylegające, idealnie bezszwowe, mogą się odznaczyć, więc uważajcie. Kiedyś miałam bardzo podobną sukienkę, tylko maxi i dokładnie z tego samego materiału na ściance. Pewnie gdzieś może Wam przemknęła. Kocham ten kolor, jest taki głęboki, mi zimie bardzo pasuje. No Daria ma ciepły typ kolorystyczny, ale również wygląda całkiem fajnie. Podoba mi się dekolt, jest głęboki, ładny, ale też niewulgarny. Długość jest świetna, sukienka sprawdzi się zdecydowanie przy tańcu. Buty, ja polecam sandałki do tego. Generalnie możecie założyć też pełne szpilki, ale ta sukienka taka wydaje mi się właśnie taneczna, więc delikatny obcas wygodny do tańca i ładny, cienki pasek, sandałki. Tak to widzę. Złoto! No tutaj ta sukienka jest zdecydowanie dla ważnej osoby na weselu. Polecam na przykład dla mamy panny młodej. Nasze mamy muszą wyglądać zjawiskowo na naszym ślubie i weselu, dlatego polecam, by się nieco wyróżniały. Ta sukienka była szyta na miarę, to jest marka Mood, dostępna w Warszawie stacjonarnie.
Siostrzana stylizacja, mamy trzy takie same sukienki, Ania ma na sobie szesnastkę. Wygląda w niej ślicznie. Jeśli chodzi o dekolt, chciałabym zwrócić uwagę, wszystkie sukienki mają tak bardzo wysoko, nie wiem, to miało być koko, baroko, o co tu chodzi, bardzo wysoko odcięcie. Żaden, nawet najmniejszy biust nie będzie miał tego szwu niżej niż w połowie biustu. I zauważyłam na Asosie, że modelki dokładnie tak samo mają. To był zamysł projektanta. Czy mi się podoba, czy nie? Jest może w tym jakiś pomysł. Ja bym jednak wolała, by szew był pod biustem, no aczkolwiek w tej sukience tak to wygląda. Cała sukienka jest boska. Sama też taką mam i zaraz zobaczycie. Sukienka ma też kieszenie. Ania tutaj jest królową zimą, królową lodu. Kolczyki duże z kryształem, do tego srebrna cekinowa torebka. Typ kolorystyczny Ani to jest lato, tak w ogóle. <laughs> Ale mroźna zima, a co? Ponieważ mamy wszystkie trzy takie same sukienki Darii, też musiałam taką zamówić. To jest osiemnastka, dostępna była na Asosie, nie wiem czy nadal jest. Ma kieszenie, wygląda świetnie również na Darii. Daria jest typem wiolonczela, ma węższe ode mnie ramiona, biust trochę mniejszy i wydaje mi się, że zdecydowanie wygląda w tej sukience lepiej niż ja. Również jak księżniczka, aczkolwiek jakoś bardziej mi się ta sukienka podoba na Darii. Jeszcze kolor to jest taka ciemna noc, taki ciemny granatowy. Nie jest to czarny, nie jest to czarny, dlatego fajnie dodać tu właśnie jakieś jaśniejsze dodatki, błyski i tak dalej, żeby nie było zbyt mrocznie, no bo to jest wesele, a wesela mroku nie lubią, zwłaszcza babcie to źle kojarzą, więc żeby nie podpaść babci, trzeba to jakoś rozjaśnić. Księżniczka w rozmiarze 22 UK. Głęboki, ciemny granat. Dałam do tego delikatny naszyjnik, którego prawie w ogóle nie widać. Zamówiłam go na Zalando Lunch, jakiejś francuskiej firmy. Do tego skromnie, bo już nie dałam kolczyków, włosy. Szczerze mówiąc, myślę, że tu nie trzeba za bardzo szaleć, bo sama ta sukienka jest tak mocna. Do tego torebka, wygodne szpilki, żeby dało się tańczyć i ruszajcie na wesele. To jest świetna opcja w ogóle dla druhen, dlatego pokazuję ją w trzech wersjach, żebyście zobaczyły, że można ubrać swoje druhny tak samo, a każda i tak będzie wyglądała zupełnie inaczej. Moje druhny na ślubie miały te same sukienki w różnych długościach i też to wyglądało super, więc jeśli chodzi o sukienki dla druhen, polecam asos, bo możecie znaleźć w bardzo szerokiej rozmiarówce. Jeśli podobają Wam się niektóre looki z tego czy innego odcinka, zapraszam do siebie na grupę na Facebooku Crazy Queen Size Shop.
Tam odsprzedają część stylizacji, czy te z telewizji, czy te właśnie z moich odcinków, więc zapraszam. Czerwony plisowany kombinezon na Ani. Polecałabym go raczej dziewczynom troszkę z krótszym korpusem. Ania jest wiolonczelą i tutaj kombinezon przydałby się jednak w rozmiarze tall dla wysokiej, zresztą Ania ma 1,76 m. Wiolonczela cechuje się dłuższym korpusem i ciężko jest dobrać tak idealnie, by leżał właśnie na wiolonczeli, więc na to zwróćcie uwagę, zwłaszcza jeśli kombinezon nie ma elastanu, a ten nie ma. Zresztą plisy nie polecam w naturalnych materiałach, no bo się po prostu rozprostowują. Jeśli jest materiał plisowany, no to musi to być jednak mieszanka z syntetykiem. Dodatki, no tutaj mamy hiszpański look, duże kolczyki, koła. Jeśli chcecie zasłonić ramiona, no to może być żakiet, też będzie bardzo, bardzo dobrze wyglądał. Daria również w czerwonym kombinezonie, tutaj mamy szerokie nogawki. Nie bójcie się ubierać kombinezonów. Jeśli nie nosicie na co dzień sukienek, dlaczego na wesele macie iść w sukience? Już dawno temu odpuściłam tym, które lubią spodnie i nie widzą się w niczym innym, ale również fanki sukienek też mogą sobie pozwolić na taki kombinezon. Czerwień w niektórych artykułach o dress codzie na wesele jest zabroniona obok bieli i czerni. Szczerze mówiąc, no dla mnie to jest absolutnie spoko look na wesele. Jest tutaj marynarka, możecie w tym pójść do kościoła, obejrzeć całą mszę, nie wywołując jakiegoś zawału księdza. Wygląda to naprawdę klasa. Daria do tego ma buty na wysokim obcasie. Dlaczego? No bo nogawki są bardzo długie i zobaczcie, jak optycznie to wydłuża korpus. Ja też założyłam kiedyś tą stylizację na Instagramie, pewnie znajdziecie. Nie wyglądam w tym tak dobrze jak Daria, bo nie mam tak pięknych, szerokich bioder, jak to ma wiolonczela. No cóż, zrobić, nie można mieć wszystkiego. Na weselu oprócz oczywiście pięknej stylizacji ważna jest wygoda. I jak widzicie, mam na stopie taping. No niestety niewielka, ale przewlekła kontuzja, więc wysokie obcasy póki co muszą sobie odpuścić. Kolejnym problemem, który no, mnie dotyka, nie wiem jak u Was, są obcierające uda. I to jest dobry moment, by powiedzieć Wam, że partnerem tego odcinka jest marka Mona, która oprócz shortów na obtarcie ma również pończochy, rajstopy i wiele innych rzeczy dla nas, kobiet plussize. I uwaga, z kodem EWOKRACJA10 na stronie macie zniżkę 10% na wszystko. Nie wiem, czy zauważyliście, ale gdzieniegdzie niektóre akcesoria się powtórzyły. Bardzo lubię uniwersalne torebki czy kolczyki, które pasują do wielu stylizacji. Złota torebka, srebrna torebka, czarna torebka, cielista torebka to są takie basiki, które Wam po prostu się sprawdzą na wiele okazji, dlatego zamiast czasami kupować niesamowicie fikuśnych torebek, może zaopatrzę się w coś, co będzie właśnie pasować i dla mnie, i dla siostry, i siostry torebka będzie mi pasować, wiecie, o co chodzi. Uniwersalne rzeczy są super. Jedno z częstszych pytań dotyczy, jak budować swoją szafę, by nie mieć miliona rzeczy, a ubierać się świetnie. No właśnie, rzeczy, które są uniwersalne, kapsułowe, jedna rzecz pasuje do drugiej, no to jest klucz do tego, by mieć niewiele rzeczy, a mieć masę stylizacji. Dlatego przemyślcie zakup basicowych rzeczy w lepszej jakości, ponieważ one Wam posłużą wielokrotnie, może i na lata. Na dziś to już koniec. Jestem ciekawa, która stylizacja najbardziej Wam się podobała. Dajcie mi znać w komentarzu. Liczę na łapkę w górę, ponieważ bardzo je lubię. Czekam na Wasze komentarze. Pamiętajcie o subskrypcji i kliknięciu dzwoneczka, ponieważ widzimy się w środę o 15, w sobotę o 15. Cześć!